Myślisz, że ta nazwa ze skorpionem to tylko nazwa?
Ja mam nadzieję, że właśnie to jest tylko nazwa.
Girl.
Przepraszam bardzo. <laughs> Co to kuźwa jest?
Nie wygląda to zachęcająco. Nie zachęca mnie ta nazwa, szczerze.
Przylądek Skorpiona, sami. Nie wiemy, co nas czeka. To jest to nasze miejsce do spania?
Tylko my, skorpiony i gołe niebo.
Co to są za skrzynie?
Nie wiem, właśnie chcę zobaczyć.
Weź to obczaj.
Jeżeli nic w nich nie ma, to będę bardzo zawiedziony, a jeżeli faktycznie nic tam w nich nie ma, no to będę spać w tej skrzyni. <laughs> Boję się trochę. Tam będą skorpiony.
Dobra, ja otworzę.
O Jezu, dobra, nie, nie ma skorpionów.
O, jedzenie jest! Są maty. Jezu, ej, to nie...
Jezu! To wcale nie... Czy to jest...
To...
Jezu, myślałem, że to pasztet.
Nie, ale jest jedzenie, jest ananas.
No.
Je... To są namioty?
Jest krzesiwo, można zrobić ogień.
Wiele potrzebnych rzeczy, które, które nam się przydadzą na tą noc. Mamy nawet ryż, patrz.
Czad. Radzimy sobie.
Zajebiście. Powiem, że nawet chyba lepsze warunki niż u nich.
Więcej jedzenia.
Więcej jedzenia, no. To zbieramy drewno.
Tak.
Darek, nie zgadnij, co widziałem.
Pająki.
Dwa skorpiony. Dwa duże skorpiony.
Ale gdzie?
No przy naszym namiocie, no zbierałem to i biegały se. Ja pierdzielę.
Żartujesz. Próbuję odpalić to ognisko. No i kurwa nic, no próbuję. Strzelam tym po prostu krzesiwem. Do dupy z tym gównem. No co, no będzie trzeba sobie jakoś poradzić. <laughs> Może być ciężko.
O! Dobra, pali się. Totalnie się nie spodziewałem. To był po prostu jakiś cud. Ja pierdolę! Ja jestem jakiś... Boże, influencerki na wypadzie. Czułem się jak mistrz ogniska. Oh God! Ej, ja to rozpaliłem! Rozpaliłem ogień! Boże, ale jesteśmy zajebiści! Oni w życiu, oni... <laughs> Oni w życiu by się nie spodziewali, że to zrobimy.